A cicho.
A jeszcze trzymie. Dodzik. Dodzik.
No to co powiemy ciekawego? To może e, przedstawimy się Marek, nasz kolega. Nie, nie wchodzi. Nie.
Zjebało.
Dawaj, ciągnij.
Jestem ciekawy, co dzisiaj ciekawego będziemy robić.
Cześć, Łukasz.
Cześć.
Co tam u ciebie?
Dzisiaj walimy do domu.
Co ty nie powiesz? Dzisiaj będziemy jechać sobie pociągiem.
Daj Arkowi trochę.
No czekaj.
Dudzik, jesteś głupią pałą.
Ty też. Daj odpowiedzieć, daj odpowiedzieć.
piętnaście godzin. piętnaście godzin pociągu.
Twoja stara.
Chodź, skończył się. Nie wchodź.
Skończył się, ale mi jeszcze zostało na raz.
No mi też trochę.
<laughs> Dobra, chyba już.